Atmosfera wokół Barona ponownie staje się niezwykle napięta. Jego życie osobiste znalazło się na czołówkach mediów, głównie z powodu drugiego pozwu rozwodowego, który złożyła jego żona, Sandra Kubicka. Ten ruch wzbudził wiele emocji i spekulacji, ale samego muzyka najwyraźniej to nie zniechęca. W oświadczeniu w mediach społecznościowych przestrzegł fanów, aby nie szukali sensacji, podkreślając, że to, co dzieje się w jego życiu prywatnym, nie jest tematem do publicznej analizy. Ten związek działa jak rollercoaster emocji. Po raz pierwszy pozwu rozwodowego Sandra dokonała w marcu 2025 roku, jednak w maju postanowiła go cofnąć, aby dać sobie i Baronowi drugą szansę. Niestety, sielanka nie trwała długo, ponieważ jak donosi Pudel, pod koniec listopada tego samego roku do sądu wpłynął już drugi pozew, w którym Sandra podaje konkretne powody zakończenia tego związku. Nie da się ukryć, że sytuacja wzbudziła ogromne zainteresowanie w sieci, a Nil od razu poczuł potrzebę zabrania głosu. Chciał skupić się na swojej muzyce i relacji z fanami, wyraźnie wyczuwając, że emocje związane z rozwodem zaczynają dominować w jego życiu. Dlatego ogłosił, że zaczyna detoks od social mediów, aby zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Poinformował, że jego profil na Instagramie stanie się prywatny, a dostęp do niego będą miały jedynie te osoby, które naprawdę chcą dowiedzieć się, co u niego słychać. Jak podkreślił, taki krok ma na celu zredukowanie ilości niechcianych wiadomości i komentarzy. Baron zapewne pragnie w ten sposób ochronić siebie przed nadmiarem niepotrzebnych informacji oraz skupić się na tym, co naprawdę ma dla niego znaczenie. Warto zaznaczyć, że jego żona, Sandra, również nie pozostaje w cieniu tej sytuacji i z wyraźnym dystansem odnosi się do zagadnień dotyczących ich prywatnych spraw. W międzyczasie Baron nie tylko zmaga się z trudnościami osobistymi, ale także rozwija swoją karierę muzyczną. Na jednym z jego wystąpień pojawił się temat współpracy z artystką Tatą, co pokazuje, że nawet w obliczu osobistych kryzysów wciąż znajduje czas na rozwijanie swojego talentu. Muzyk nie unika bowiem rozmowy o tym, co się dzieje w jego życiu, ale umiejętnie dobiera słowa, unikając publicznego komentowania spraw małżeńskich. Sandra również planuje skupić się na sobie w tym trudnym okresie i nadmienia, że bycie publiczną osobą nie jest łatwe. Przemoc medialna bywa uciążliwa, zwłaszcza w obliczu rozwijających się konfliktów. Nie da się ukryć, że zarówno ona, jak i Baron starają się odnaleźć w tym burzliwym czasie, jednak każda z ich decyzji staje się przedmiotem spekulacji. Z całą pewnością sytuacja ta będzie dalej rozwijać się zarówno w mediach, jak i w życiu osobistym obojga artystów. Czas pokaże, jak potoczą się ich wspólne losy i jakie wyzwania przyniesie im przyszłość.